Cześć, tu Marek. Powracam do rowerowego luzu po dłuższej przerwie. Zaczniemy od projektu MTB Sudety, który Wam bardzo, bardzo polecam. Pojedziemy dzisiaj żółtą trasą Walim-Głuszyca. To jest trasa z historią w tle. Jeśli dobrze przypatrzyć się śladowi GPS, można zobaczyć taką nieregularną ósemkę. Dzięki temu możemy zacząć tą trasę w każdym miejscu. My wystartowaliśmy z Głuszycy.
Okej. Jedziemy.
Rozpoczęliśmy przy skrzyżowaniu Grunwaldzka-Kościuszki i asfaltem wspinamy się powolutku do góry. Uważajcie bardzo na oznaczenia trasy. Polecam ślad jednak GPS-a. Tutaj zjazd mieliśmy dość szybki z asfaltu przez łąkę, ale jakoś się udało.
O, zajebiście, no takie lubię. Chyba prosto. Zrobię tutaj panoramkę. Na sekundę. Jest Głuszyca.
Na trasie zaliczymy wszelkie nawierzchnie, od asfaltu aż po zarośnięte łąki.
I podjechaliśmy pod kompleks Osówki. Udało się.
Jak wspominałem, trasa z historią w tle prowadzi przez miejsca należące do kompleksu Riese, zaprojektowanego przez hitlerowców, którzy do prac wykorzystywali robotników i więźniów obozu koncentracyjnego Gross-Rosen.
Lewatur. Poszukiwanie. Nie, nie. Tak to wygląda. Toilet? Możemy zobaczyć, czy pokażę tutaj jeszcze dodatkowy ten.
Cel Riese do tej pory nie jest w 100% znany, jest wiele domysłów, jest dużo książek.
Dobra, ale to coś a.
Tutaj widzicie Osówkę, czyli podziemne miasto. Wcześniej można było kupić bilety w kasie, potem 200 metrów się idzie i dochodzi się właśnie tutaj do wejścia. My wracamy na szutrową drogę.
Tak, i to mogą być miejsca, gdzie na przykład, wiesz, powietrze dostawało się, nie?
Czekaj.
Tu nie będzie tego? O, to ja sobie podjadę. Dobrze pamiętałem.
Kilka lat temu byliśmy i zwiedzaliśmy właśnie Osówkę. No i tutaj jest wyjście.
Włodarz. To jedziemy do Włodarza. Jugowicka. Największy podziemny obiekt projektu Riese Włodarz. A, okej.
Dobrze było się posługiwać GPS-em, ale nie zawsze on nawet potrafił rozwikłać nasze wątpliwości i rozwiać.
Oznaczenie rowerowego.
No widzisz, a GPS idzie dołem.
No to
To schodzi, bo to jest chyba...
chyba że to jest ten, którym my mogliśmy zjechać.
Tak.
Bo nie zapominajmy, że te rowerowe one są...
One się tu przecina, o, tu się przecina prawdopodobnie. I tak naprawdę z tego, co ja widzę, to myśmy dołem powinni pojechać.
No. No to popatrz, A teraz jedziemy... A, tu jest kompleks Walim.
No i widzisz, jest strzałka żółtego. No.
Prawdą jest, że można było i dołem, i górą, bo trafia się w pewnym momencie właśnie na taką asfaltową drogę. I znowu, jak się rozpędzicie tą asfaltową drogą, to uważajcie, bo w pewnym momencie jest właśnie taki zjazd szybki.
No jest chyba tam znak niżej. Ale trzeba strasznie być czujnym, żeby ten...
Po przejechaniu łąki, po chwili znów wracamy na asfalt, który zjedziemy do Walim.
No dzisiaj lajtowo, nie? Pewnie coś będzie, a
Włodarz został z boku, z niego nie prowadzi.
może niekoniecznie. Czyli myśmy Włodarza minęli, gdzieś był tam na górze. A widzisz. A co tam jest tak zwany podziemny? No to jedziemy.
Kierunek Rzeczka, ale my zaraz odbijemy z głównej drogi.
Nie wiem, jak to daleko jest, ale kwatera ofiar terroru hitlerowskiego. Nie. Dzień dobry. To tu jest ta kwatera ofiar terroru, czy jeszcze gdzieś indziej? Tam na końcu, prawda?
To był mój już pomysł. Nie, tamtędy trasa nie prowadzi. Ja po prostu tak wewnętrznie chciałem zjechać. Wracamy na trasę. Jest odbicie z głównej na lewo, podjazd asfaltem. Krótki, a potem zaczyna się już zabawa z podjazdem. Troszeczkę sporo kamieni.
Zobaczcie, na drzewie jest oznaczenie. Wydawałoby się, że generalnie mamy jechać prosto, czyli po tych kamieniach do góry, ale tam jest taka minimalna strzałka. My generalnie <laughs> skupiamy się na jeździe do góry po tych kamieniach, żeby utrzymać równowagę, ale jazda tak naprawdę jest tu. W tą łączkę małą, która już jest dość ostro zarośnięta i tu mamy jechać. No cóż, z tymi oznaczeniami jest dużo oznaczeń MTB Sudety i szlaki są, ale ja nie mam komfortu z jeżdżeniem tutaj z pewnością, że właśnie tu mam skręcić albo tam miałem skręcić i coś takiego, więc to by było lekko do poprawy. Te strzałki, nawet jeżeli są na tych oznaczeniach szlaków, nie są na tyle widoczne albo nie są na tyle precyzyjnie pokazane, żeby mieć pewność, że jedziemy w dobrym kierunku. No nie chcę cię martwić, my jedziemy dalej prosto. No właśnie nie wiem, Marzena.
Okazało się, że trafiliśmy na super stokówkę, która wyprowadzi nas na Polanę Jelenią.
Jak to mówisz?
Że jest jak strasznie.
A.
Trawki, drzewka, słonko.
A w tym miejscu tak naprawdę jesteśmy nad podziemną fabryką Walim. To następna część, która należała, czy należy do projektu Riese.
No i co? I teraz uwaga, bo tutaj trzeba zakręcić.
Tego gubienia trasy to mieliśmy dość sporo tutaj. Tak nam się fajnie w niektórych miejscach jechało, że zapominaliśmy patrzeć na GPS-a czy na mapę i jechaliśmy prosto, a to się okazywało, nie, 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 tutaj jest skręt, trzeba albo w lewo, albo w prawo i to ostro.
Jesteśmy w tym samym miejscu co wczoraj. Tam idzie pomarańczowy, a my jedziemy żółtym tam w dół. A co tutaj jest dokładnie? To jest Jelenia Polana, jesteśmy 815.
Z tej polany mamy bardzo fajny zjazd szutrową drogą do Rzeczek. To już zjechaliśmy do asfaltu i kierujemy się na przełęcz Sokoła. Myśmy troszeczkę podjechali dalej. Mieliśmy ochotę gdzieś wstąpić do restauracji, coś zjeść.
No wiesz co, przydałoby nam się zapytać.
A przy okazji okazało się, że na tyłach restauracji rozciąga się kompleks wyciągów narciarskich Górnik. Tutaj już powrót na trasę.
Nie widzę znaku, ale chrzanić się. Znak się pojawi. Tak jest na GPS-ie, więc wierzę w tą trasę, co mamy na GPS-ie. Trzeba powiedzieć, że wyciąg już przeżył swoje. Lata świetności ma za sobą. Tutaj dalsza część. A łąkę już tutaj w tym momencie opanowały owce, nie? Jedziemy.
Nie zamarzłam dla ciebie.
Ale fajne. Osówka 3,6, a my skręcamy. I z asfaltu mamy bitą drogę.
Jeśli się nie mylę, tutaj jest widok na Małą Sowę, Średnią Górę i na Sokolicę.
I taki myk tutaj. A tam jest jeszcze taka trasa. No według mnie tutaj.
No to dobra.
No i teraz pytanie gdzie? No według mnie do góry. Albo tam do góry. Nie, tam niżej, Marzenka.
Tam.
Tak. A, widzisz, i to jest mylące, bo tu jest takie odbicie. I one się nakładają dwa szlaki na siebie.
Ale ładnie.
Można powiedzieć, że trafił nam się taki krótki singielek.
Co oni mówili o koszarach jakiejś. No. Nie, to albo kantyna. No, nieźle.
Okazało się, że to było kasyno, a tak wewnątrz wygląda.
Jakby grodzie takie powstały tutaj. Jakiś pomysł mieli.
Okazuje się, że znajdujemy się nad Osówką i tutaj są tak zwane zbiorniki kruszywa, szyb i siłownia. Kontynuujemy naszą trasę po żółtym szlaku, no i naprawdę jest pięknie w tym lesie.
I taki ładny lasek sobie tutaj rośnie. Z jednej strony tak, a z drugiej strony też tak. Jakiś budynek zagubiony. Bunkier.
Wydaje mi się, że to jest część kompleksu Soboń.
Chyba tutaj. A tutaj inna trasa lecąca do góry. Czyli o, czerwona trasa. A my do góry, na dół. Ciekawe. No, a stawy są tutaj do zaryteny.
Dojechaliśmy do potoku Marcowego, na którym kaskadowo zrobione są stawy. Te niżej położone są zarybione i odwiedzane chętnie przez wędkarzy.
Tak, chyba tak, tam popatrz. Masz rację, czyli zjechaliśmy do Głuszycy. I dziękujemy bardzo. Tu jest nasz początek. Zaje fajny jest ten most.
Oczywiście na koniec trochę statystyki. Przejechaliśmy około 35 km. Najwyższy punkt Jelenia Polana 818, najniższy w Głuszycy 450. Mimo pewnych trudności z nawigacją, naprawdę polecam Wam nie tylko tą trasę, ale i pozostałe należące do MTB Sudety. Pozdrawiam, Marek.